Czy Dawid Ozdoba zaprzedał duszę, aby móc przewidywać przyszłość? Oglądaj dalej, a przekonasz się, że pewne fakty mogą potwierdzać tą niedorzeczną z pozoru teorię. Ostatnimi czasy pojawiło się wiele doniesień na temat rzekomego proroczego charakteru treści publikowanych w internecie przez świętej pamięci Dawida Ozdobę, w szczególności w kontekście Pandora Gate. I choć osobiście podchodziłem sceptycznie do tego typu doniesień, to im więcej zagłębiałem się w publikacje, wypowiedzi samego Dawida, jak i osób, które go znały, znajdywałem coraz więcej elementów, które zdawałyby się to potwierdzać.
Możecie mi wierzyć lub nie, ale Dawid faktycznie przewidział przyszłość, która się wydarzy w roku 2023.
Niektóre wnioski, czy też zbiegi okoliczności, które następowały po sobie w ostatnich dniach podczas researchu, dosłownie zjeżyły mi włosy na głowie. Zobaczcie, co nas obudziło dzień po analizowaniu filmu numer 4 na głównym kanale Dawida.
Ale pojebane.
Dziwny zbieg okoliczności, prawda? W tym materiale skupię się na aspekcie duchowym całej sprawy, a nie na grze, jej zagadkach, ani tym bardziej ich rozwiązywaniu, ponieważ moim zdaniem granie w grę Dawida jest bardzo niebezpieczne. Zagłębiając się w twórczość Dawida na kanale YouTube, nie da się nie odnieść wrażenia, że sfera metafizyczna była dla niego czymś niezwykle ważnym. Numerologia, symbolika, ezoteryka wprost wylewają się z każdego filmu i opisu. Dawid miał wiele kanałów YouTube, wiele kont na Instagramie, na których treści publikował równolegle. Praktycznie każda z tych treści była naszpikowana jakąś symboliką, ukrytym znaczeniem, niejasnymi hashtagami i opisami. Było tego bardzo dużo, bo z tego co widziałem, to parę tysięcy filmów. Ciężko jest uwierzyć, że zaledwie jedna osoba była w stanie wyprodukować takie ilości materiałów, które są ze sobą powiązane. Mnie jako osobie wierzącej od razu nasunęło się to, że Dawid wydawał się być sterowany przez coś lub kogoś, dlatego właśnie takie treści tworzył. I też na przestrzeni ostatnich lat, kiedy publikował, widać ewidentnie, że te treści stawały się coraz bardziej mroczne. Panowało w nich coraz więcej chaosu. I myślę, że warto zwrócić uwagę na konkretne symbole, które co jakiś czas powtarzały się w twórczości Dawida. Ja podałem tylko kilka przykładów, ale jak prześledzicie filmy, prześledzicie publikacje, to na pewno znajdziecie tego więcej. Mianowicie chodzi oczywiście o trzy szóstki, znak rogów. Interpretację pozostawiam już Wam. Wiele osób uważa, że to, co robił Dawid, było dobre, że chciał obnażyć pewne patologie show biznesu. Natomiast nie wolno zapominać też, że on również się z tego show biznesu wywodzi. No ale wracając do sedna, czyli do sprzedaży duszy, jak to nazwałem na początku, co za tym przemawia i dlaczego uważam, że Dawid wręcz Dawał nam wskazówki na ten temat i to bardzo często. Skupię się tutaj na konkretnie ostatnim filmie na głównym kanale Dawida, tak go nazwijmy, bo jest to kanał, który teraz śledzi najwięcej osób i też chyba miał tam najwięcej publikacji. I zobaczcie, co tutaj widzimy. To są jakieś dwie klatki, na które ja zwróciłem uwagę. Oczywiście jest tego bardzo dużo, ale no nie sposób w pojedynkę to wszystko rozkminić. Pierwsza z klatek, postać, która jest rozdarta między czymś. Wygląda to trochę tak, jakby Dawid w tamtym momencie chciał nam przekazać, że są jakieś dwie siły, które go rozdzierają. Może z jednej strony chciał się zmienić, ale był już na tyle pochłonięty przez jakieś nieczyste siły, że nie był w stanie się im przeciwstawić i nie mógł wprost przed pewnymi rzeczami ludzi ostrzec. I druga klatka, co ciekawe, jest to część teledysku z uniwersum Legend Polskich sprzed kilku lat. I jak za pierwszym razem oglądałem ten film, to coś mnie tknęło, przybliżając tą klatkę, bo skojarzyłem, że w tej legendzie był właśnie motyw sprzedaży duszy za dar przepowiadania przyszłości, albo bardziej widzenia przyszłości. No i zobaczcie, co odpisał mi ChatGPT na ten temat. Też ciekawy zbieg okoliczności, prawda? Skupmy się na jeszcze jednej klatce, która pochodzi z tego teledysku i również jest w filmie Dawida numer 4. Tutaj widzimy, jak jest skonstruowana tablica z wizerunkami jakichś osób. Kiedy spojrzymy na tą scenę w teledysku, widzimy tablicę, która bardzo przypomina tą widoczną w filmach Konopskiego. Jak pierwszy raz to zobaczyłem, to naprawdę szczęka mi opadła. Widzę, jak wiele osób pisze, że od kiedy się zaczęło tym interesować, angażować, czuję niepokój. Ja też po sobie odczuwam, że im bardziej się zagłębiałem w tą sprawę, to tym gorzej się czułem. Ale jeżeli bardzo będziecie chcieli i dacie znać w komentarzach, to nagram jeszcze part 2, bo co ciekawe, uwaga, Dawid miał co najmniej dwóch duchowych uczniów i tutaj też w tle są cyrografy, opętania, no mega dziwne rzeczy i niepokojące rzeczy.